Dzień dobry, Paweł Bednarz, witam w programie Biznes Teraz. Będziemy rozmawiać o kondycji polskiego sektora przemysłowego, a także o zmianach i trendach, jakie wymusiła na nim pandemia. Naszym gościem jest pan Michał Górecko, prezes B P S C. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, serdecznie witam.
Panie prezesie, w jakim miejscu jest dziś polski przemysł?
Pytanie bardzo ogólne, ale z drugiej strony również można wiele szczegółów podać. Polski przemysł od lat bazuje na eksporcie na rynki zachodnie, choć nie tylko. Nie ukrywamy tego, że jako część przemysłu czy część firm, która dostarcza rozwiązania informatyczne do przemysłu, że kondycja przemysłu jest determinacją, determinantem właściwie sprawnego działania naszej firmy czy całego sektora I T. Polski przemysł jest mocno uzależniony od kondycji innych gospodarek, z racji tego, że większą część eksportujemy, ale również ten popyt wewnętrzny jest duży. Pandemia przez wiele miesięcy wykazała, że jednak no, dziwna choroba, która się ukazała, może zmienić ten rynek diametralnie. Natomiast ważne jest to, że od dobrego roku wszystkie wskaźniki ekonomiczne, szczególnie P M I, wskazują na wyraźną poprawę kondycji przedsiębiorstw i gospodarek jako takich. Co bardzo istotne, nasz główny partner w obrocie gospodarczym, Niemcy, wykazuje ponad sześćdziesięciopunktowy wskaźnik P M I i to od kilku miesięcy. Ostatnio nawet był na poziomie sześćdziesięciu pięciu punktów, co jest wynikiem wyśmienitym, niespotykanym od dekady. Również polskie wskaźniki, głównie mówię tu również o tym P M I, który trochę wyprzedza trendy, który pokazuje, jak się będzie zachowywała gospodarka za chwil parę, jest na bardzo fajnym poziomie. Już dawno przekroczyliśmy pięćdziesiąt procent. Wprawdzie ostatnio o punkt procentowy, półtorej punktu ten, ten wskaźnik spada, niemniej jednak jako taki jest bardzo korzystny, co pokazuje, że gospodarka będzie się rozwijać. Oczywiście kwestia inflacji, kwestia innych zagadnień gdzieś tam burzy ten dobry obraz, ale generalnie można powiedzieć, że przed nami chyba dobry czas.
Panie prezesie, pana firma dostarcza roz-, rozwiązania z zakresu I T do innych przedsiębiorstw sektora przemysłowego. Jak pan ocenia poziom cyfryzacji tak naprawdę polskich firm?
Tu trochę odbiegamy niestety od, od Europy, natomiast gonimy ją bardzo szybko. Wszystkie dane wskazują na to, że jesteśmy coraz bliżej, natomiast ten rynek, w którym my uczestniczymy, czyli małych, średnich firm, szczególnie średnich, tych dwieście, około dwieście zatrudnionych, od pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu, poziom nasycenia systemami E R P, system, informatyką jest na poziomie mniej więcej pięćdziesięciu procent. Jesteśmy trochę poniżej średniej europejskiej, trochę poniżej średniej, która w, w otaczających nas, nas rynków, nawet na południu Polski. Natomiast gonimy. Ewidentnie jest tu jeszcze duże pole do, do pracy i to po stronie przedsiębiorstw, i to po stronie dostawców, bo nie jesteśmy sami na rynku. Natomiast gonimy Europę i to jest jeden z tych elementów, który jednak wykaże się w przyszłości konkurencyjnością naszych firm, no bo jak wiadomo, w informatyce gdzieś tam siła leży.
Panie prezesie, a co tak te, musiałoby się wydarzyć, żeby ten poziom e, mógł wzrosnąć, czego firmy też potrzebują? Czy to, za, czy to jest przede wszystkim dzisiaj w dalszym ciągu świadomość e, zarządzających tymi średnimi przy-, przedsiębiorstwami, że no być może jeszcze nie potrzebują e, aż tak zaawansowanych systemów e, z zakresu I T?
Świadomość to jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest poziom kapitalizacji tego typu inwestycji. Trzecia sprawa to jest poziom potrzeby posiadania lepszej jakości danych, bo sama informatyka nie zrobi rewolucji w sposobie prowadzenia firmy. Ona nie wykaże nagle lepszego wprowadzania danych czy dokładniejszej analizy. Ona wykaże dopiero w drugim kroku, wykaże, wykaże efekty. W związku z tym W pierwszym, w pierwszym rzucie musielibyśmy zrozumieć, po co ta informatyka jest potrzebna i dopiero potem możemy od niej oczekiwać konkretnych efektów. Ewidentnie widzimy, że wprowadzenie informatyki do firm pokazuje przyrost efektywności działania tych firm. No i tu oczywiście można na różne dane wskazywać i różne wartości procentowe, od tych mniej optymistycznych typu dziesięć punktów procentowych do nawet takich rzędu trzydzieści czterdzieści, jeżeli mowa o efektywności rozliczania produkcji, efektywności wprowadzania nowego rynku, nowego produktu na rynek, czy odpowiedzi na zapytanie ofertowe klienta. No, my mamy też doświadczenia z tego typu wskaźnikami i one czasami są naprawdę bardzo zaskakujące, gdzie te przyrosty są set procent wręcz. Natomiast oczywiście to są skrajności.
No tak.
Ewidentnie informatyka pomaga w, w dobrym, sprawnym zarządzaniu firmą, a przede wszystkim dostarcza wiarygodnych danych wtedy, kiedy one są potrzebne.
Panie prezesie, dużo mówi się o tym, że Polska w dalszym ciągu jest swego rodzaju montownią Europy. Co zrobić, żeby tak nie było?
Odpowiedź jest dosyć prosta.
Właśnie technologie, potrzebujemy tej technologii.
Te, technologia to z jednej strony, znaczy ja nie, nie widzę wielu minusów bycia również montownią. Natomiast w dłuższym okresie czasu bycie montownią będzie się sprowadzało tylko i wyłącznie do porównania ekonomiki funkcjonowania montowni tu w Polsce, czy może gdzieś dalej na wschód, tam gdzie będzie tańsza, tańsza siła robocza. Coś, co my musimy zrobić z polską gospodarką, coś, co jest napędem polskiej gospodarki w tym kontekście, o który pan pyta, to jest kwestia nakładów na badania, rozwój. I tu ewidentnie od, odstajemy od, od średniej. No, znowu powołam się na naszego zachodniego sąsiada, na Niemcy, gdzie tam poziom inwestycji w R and D jest na poziomie trzech przecinek sześć czy trzech i pół procent P K B. No w Polsce to jest ledwo powyżej jednego punktu procentowego. Odstajemy również od tych gospodarek, które przeszły podobną transformację jak my, chociażby znowu od Czechów, gdzie oni są o pięćdziesiąt procent wyżsi w tym nakładach, osiągając prawie dwa punkty procentowe, my, my jeden przecinek trzy. Ewidentnie oprócz bycia montownią, co nie jest, nie jest błędem samym w sobie, żeby przestać być montownią i wprowadzać kawałek wartości dodanej, musimy też mieć trochę tej innowacyjności w sobie. I tu no, informatyka ewidentnie jest tym polem, które jest samo w sobie innowacyjne. No, informatyka wielokrotnie, to są, to są ewidentnie dwucyfrowe wartości, przeznacza na badania w swoich budżetach w ramach firm, które zajmują się informatyką.
Panie prezesie, wspomniał Pan o wykorzystywaniu danych. Jak polskie firmy wykorzystują dane, jak zarządzają danymi i jak to wszystko, jaką rolę w tym wszystkim odgrywają systemy E R P?
Systemy E R P, tak jak powiedziałem gdzieś tam wcześniej, one same w sobie nie spowodują lepszego zarządzania firmą. One dostarczą danych i, i usystematyzowania procesów, które pozwolą na lepsze funkcjonowanie firmy. Dane, które są wprowadzane do systemu i potem dane, które w konsekwencji są obrabiane w systemie oraz wyeksportowane z systemu, to jest właśnie wartość tego, co daje informatyzacja, czy informatyka sama, sama w sobie. Oczywiście czym większa ilość danych, tym łatwiej jest zaprząc w informatykę, w obsługę tych danych, no bo jednak gdzieś tam każdy w tym swoim rozumie ma pewne ograniczenia, a informatyka, dla niej nie ma znaczenia, czy to jest milion rekordów, czy pięć milionów rekordów. W związku z tym wykorzystanie danych i obróbka tych danych to jest siła informatyki i bez tej siły nie zrobimy kolejnego kroku wstecz, więc no, ta informatyka jest kluczem jednak do dalszego rozwoju.
No tak, ale na końcu gdzieś musi być ten człowiek też, który potrafi te dan-, te dane rozpoznać, tak? Bo jeśli ktoś zostanie zarzucony masą danych, to nie do końca wie, które dane są akurat dla niego ważne.
Oczywiście my jako informatycy przedstawimy tylko wynik pewnych obliczeń. Analiza tych obliczeń i wyciągnięcie z nich wniosków z tych obliczeń, no to już jest rola zarządzających firmami. Natomiast no, wolałbym, żebyśmy jednak opierali się na danych i na faktach, niż przypuszczeniach i wątpliwościach czy intuicji.
No tak. Albo intuicji.
Oczywiście fajnie, jeżeli tą intuicję przedsiębiorcy mają, natomiast no, łatwiej jest mieć intuicję, jeżeli ma się również twarde dane.
Panie prezesie, a czy są jakieś takie branże, które, dla których systemy E R P są szczególnie potrzebne albo w których szczególnie przynoszą one wymierne korzyści?
To są te branże, w których jest duża ilość danych z, pochodząca z operacji gospodarczych, takich na bieżąco wykonywanych. I tu ja, ja nie chciałbym wskazywać jednej konkretnej branży, bo pomimo tego, że firma z zewnątrz może się wydawać bardzo prosta, no to jednak procesy wewnątrz mogą być strasznie skomplikowane i wymagające dużego nakładu pracy, aby zrozumieć, na czym one polegają.
No tak.
Mamy wielu swoich klientów, którzy na pierwszy rzut oka wydają się dosyć takimi banalnymi firmami, co jednak po nawet liźnięciu odrobinę tej firmy okazuje się dużym, dużym nieporozumieniem, no bo tak ta firma funkcjonuje po prostu. Więc ja nie chciałbym tu mówić o konkretnej branży, która wymaga ewidentnie informatyzacji. To jednak jest skala danych, skala operacji wewnątrz firmy występującej, ilość pracowników. Tych, tych, tych miar może być wiele. Natomiast nie uważam, żebyśmy jako Polacy ewidentnie odstawali w którejś branży, jeżeli chodzi o informatykę. To jest raczej kwestia nastawienia menadżerów do inwestowania w informatykę i możliwości czerpania z tej informatyki, no bo te są właściwie nieograniczone.
Panie prezesie, my dzisiaj dzielimy trochę świat na przed pandemią i po pandemii. Jeśli pan rozmawia z, z innymi firmami, ze swoimi klientami, czy są jakieś takie rzeczy, jakieś takie trendy, które pan zaobserwował, czego firmy w trakcie pandemii, ale też no de facto już po tym okresie lockdownowym szczególnie potrzebują?
Firmy potrzebują przede wszystkim możliwości pracy czy udostępnienia narzędzi do pracy, którą, w której dzisiaj się musimy otaczać czy posługiwać. Nawet idąc tutaj do Państwa, przechodziłem przez Państwa biura, które są w sposób hybrydowo wykorzystywane. W związku z tym kilka tych biurek jednak było wolnych. Przypuszczam, że na co dzień tam jednak ktoś siedział przed pandemią. W związku z tym ta informatyka, która w tej chwili jest szczególnie potrzebna klientom, oczywiście oprócz stabilności, rzetelności danych i od dobrego wprowadzenia tych, tej informatyki, również wymaga pracy zdalnej i łatwości pracy na, na danych.
Tak.
Coraz częściej, zresztą widzimy to nawet po aplikacjach, które nasza młodzież używa. To są bardzo proste operacje, które wymagają kliknięcia kciukiem dwa razy po to, aby uzyskać coś, coś w zamian. Więc ta mobilność, dostęp do, do danych tam, gdzie w, te, gdzie w danym momencie jesteśmy, jest, jest coraz częściej potrzebna.
Czyli możemy podsumować naszą rozmowę, że przyszłość jest w danych.
Przyszłość jest w danych, przyszłość jest w informatyce i dobrej obróbce tych danych, ale również zbieraniu tych, tych danych. Dane bez dobrej wiedzy na temat danych trudno będzie zrobić kolejne kroki w przód. Ewidentnie badania, rozwój muszą pomagać nam w rozumieniu tych danych i we wprowadzaniu innowacyjności w gospodarkę. Jeżeli mówi Pan o danych jako o pewnym obszarze, to w stu procentach się z Panem zgadzam.
Panie prezesie, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, było bardzo miło.